Nauka języka polskiego to obecnie jeden z najbardziej gorących tematów w całym procesie pomocy rodzinom z Ukrainy, które przybyły do naszego miasta. Jedna ze szkół na terenie Bełchatowa wyszła naprzeciw oczekiwaniom i postanowiła zorganizować zajęcia dla osób, które chcą uczyć się języka polskiego.
Od momentu, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, aktywnie jako szkoła włączyliśmy się w pomoc uchodźcom, a więc tak jak no, większość, myślę, mieszkańców Bełchatowa uczestniczyliśmy w zbiórce darów, którą przekazywaliśmy potrzebującym. Od trzech tygodni jest z nami Jegor, maturzysta z Ukrainy. No a potem zaczęliśmy wspólnie zastanawiać się, w jaki sposób jeszcze możemy pomóc tym ludziom, pomóc naszym gościom ze wschodu. I pojawił się taki pomysł, że możemy podzielić się tym, czym dysponujemy, czyli naszą wiedzą i umiejętnościami. Myślę, że dla każdego, kto znalazł się kiedykolwiek za granicami naszego kraju i nie zna języka obcego, wie, jak jest to trudne doświadczenie. A więc szczególnie trudne także dla tych ludzi, którzy znaleźli się w Polsce, znaleźli się w Bełchatowie i zwyczajnie nie potrafią mówić po polsku, a więc znajdują się w sytuacji wielokrotnie jeszcze trudniejszej dla nich z racji tej sytuacji, w której się znaleźli. No i pomyśleliśmy, że w formie wolontariatu, jako nauczyciele, spróbujemy pomóc im w nauce języka polskiego, aby mogli się porozumiewać, aby mogli odnaleźć się w aptece, w urzędzie, na ulicy, na dworcu.
Zajęcia są bezpłatne, a zainteresowanie nimi bardzo duże.
Dobry dzień? Dobry dzień. Dobre utro. Mhm. Po polsku nie. Cały dzień można mówić dzień dobry. Na wieczór, na wieczór jak mówimy? Dobry wieczór, bardzo ładnie. Pani już się nauczyła. Dobry wieczór.
Nauczyciele podkreślają, że uczą wszystkich, którzy się zgłosili. Grupy są mieszane, bo przyszły całe rodziny.
W naszej szkole pracują nauczyciele dobrego serca, dobrej woli, bo bez takiej woli nie moglibyśmy podjąć się takiego działania. I cóż, napisałam niewinny mail, wiadomość w naszym dzienniku elektronicznym do rodzica wczoraj o godzinie ósmej rano. Ja się po prostu nie spodziewałam, że po piętnastu minutach będę mieć tak niesamowity odzew, ponieważ no zakładaliśmy, no jako mała szkoła mamy no, ograniczone możliwości. Tymczasem zainteresowanie i potrzeba przerosły nasze najśmielsze oczekiwanie.
Placówka apeluje jednocześnie o pomoc i wsparcie na dokształcanie uchodźców.
Chciałabym przy tej okazji poprosić, może są w innych szkołach nauczyciele, którzy chcieliby się włączyć w naszą inicjatywę. Wszyscy doskonale wiemy, że e, Nie, my również jako nauczyciele, którzy podejmują się tego zadania, nie mamy kwalifikacji do nauczania cudzoziemców, a możliwości kadrowe też mamy ograniczone. Wiemy, że im mniejsze grupy językowe, tym, ta, tym efektywność nauczania języka będzie, będzie większa. Więc może pojawią się nauczyciele, którzy zechcieliby nas wspomóc w tym działaniu. Prosimy w takim razie o kontakt. Druga rzecz, z którą musimy sobie poradzić, to związana z tym, że oczywiście nie ma podręcznika polsko-ukraińskiego. My szukamy, mamy już sporo znalezionych materiałów, no ale trzeba dla tak ogromnej liczby ludzi je wydrukować. Nie mamy żadnych środków finansowych, więc może odezwą się do nas jakieś firmy, które zechciałyby nas wspomóc w takich działaniach, czyli pomóc nam drukować materiały, które będziemy przygotowywać. Taka idea. Sam pomysł pojawił się taki, że chcemy podzielić te, te grupy na takich, którzy być może znają język angielski, więc będzie polskiego uczyć anglista. Grupa będzie uczona przez rusycystę. No ale będą, ja będę nauczyciel języka polskiego, będzie drugi polonista. Nie wiemy, ale mamy dużo w sobie dobrej woli i chęci. I tak jak powtarzam, jest ogromne zainteresowanie. Dzwonią ludzie, także duża grupa osób zakwaterowanych na Wawrzkowiźnie i Słoku. No ale ci ludzie pytają mnie, mnie, czy jako dyrektora szkoły, czy jestem w stanie zorganizować im transport. Oczywiście odpowiadam, że nie, że ja no nie mam na to środków finansowych. My ze swojej strony chcemy pomóc nauczyć języka polskiego. Jako społeczność herbertowska to jest, to jest nasz dar dla naszych gości zza wschodniej granicy.
Ukraińcy są już po pierwszej lekcji, w planach są kolejne. Zajęcia będą realizowane cyklicznie. Jak zapowiada dyrektor placówki, dwa razy w tygodniu po czterdzieści pięć minut.